Znajdujemy się właśnie na piętnastych targach międzynarodowych Trako w Gdańsku. Prezentujemy pojazd Volvo F M X, który jest przygotowany specjalnie właśnie z zabudową kolejową, czyli ma możliwość poruszania się zarówno po drogach, tak jak klasyczne auto, jak i po szynach kolejowych. Napęd realizowany na koła kolejowe jest napędem hydrostatycznym, czyli niezależnie od napędu pojazdu, dzięki czemu koła pojazdu drogowego są znacznie wyżej niż szyny i nie uszkadzają całej tej infrastruktury. Układ napędu jazdy został wyposażony w układ Hill Assist i tempomat, dzięki czemu możemy utrzymywać stałą prędkość oraz ruszać pod obciążeniem, co jest bardzo ważne i istotne przy wyciąganiu trakcji, gdzie właśnie utrzymujemy ca-, przez cały czas pracy stały naciąg tej trakcji. Pojazd, który właśnie stoi za nami, jest wyposażony w wersję, e, żurawia klasy Palfingera, e, Railway Premium z serii dwadzieścia dziewięć tysięcy zero zero dwa, który ma możliwość udźwigu do tysiąca trzystu kilogramów na szesnastu i pół metrach. Dodatkowo ten żuraw został wyposażony w nowość Palfingera, czyli typowo kolejowy kosz, który ma możliwość obrotu w lewą i w prawą stronę dziewięćdziesiąt stopni, co znacząco poprawia i ułatwia, e, pracę operatorom i mo-, monterom. Dzięki temu rozwiązaniu możemy wejść, powiedzmy, tym koszem za słup z jednej czy z drugiej strony i bezpiecznie pracować bez narażania pracowników na niebezpieczeństwo. Pojazd posiada mocowania twist lock, e, dzięki czemu zabudowa jest wymienna. Jedną z zabudów jest, e, wielozadaniowa platforma, która wyposażona jest, są, jest dwa kosze robocze sterowane hydraulicznie oraz dwie wypornice, również sterowane hydraulicznie. Samochód dodatkowo został wyposażony zarówno w radio kolejowe, G S M R V H F, dwuzakresowe, e, ma też dołożony, e, rejestrator, e, i cztery kamery. Mamy kamerę powiedzmy zarówno powiedzmy naprzód, na tył oraz obserwację wózków przedniego i tyl-, tylnego wraz z pełną rejestracją dwudziestoczterogodzinną przez siedem dni zdarzeń, które się powiedzmy na tych kamerach, e, dzieją. To auto już jest, e, przeznaczone pod konkretne zamówienie. Tutaj klientem właśnie, e, stała się firma, e, nasza rodzima polska, e, Torpol S A. W dniu dzisiejszym zostanie oficjalnie przekazane tej firmie. Specjalnie na życzenie klienta pojazd został, e, zmodyfikowany i doposażony o dodatkowy komplet kół, który umożliwia mu poruszanie się zarówno, powiedzmy, tak jak teraz jest, e, po torach normatywnych tysiąc czterysta trzydzieści pięć, jak i szeroki właśnie rozstaw, e, który powiedzmy tysiąc pięćset dwadzieścia. Dzięki takiemu rozwiązaniu, e, auto staje się dużo bardziej uniwersalne, rozszerza powiedzmy horyzonty, jeśli chodzi o możliwości tego pojazdu na rynkach międzynarodowych.
Zdecydowaliśmy się na tego typu samochód ze względu na mnogość zastosowań. Przede wszystkim chodzi tutaj o eliminację wszystkich a, niedogodnień, które niestety istnieją przy pracy sprzętu typowo kolejowego, sieciowego, pociągów sieciowych. Po prostu oferuje nam większą mobilność, większą produktywność. Jest to oczywiście w dzisiejszych czasach, kiedy, kiedy na kontraktach liczy się przede wszystkim wykonanie robót w, w często bardzo krótkim czasie, na ich ukończenie. Wierzę głęboko, że, się, że w tej roli ten, ten samochód się w stu procentach sprawdzi. Firmę Star San Duo wybraliśmy głównie ze względu na obecność na rynku, na referencje, które firma, którymi firma się wykazała, solidność, którą mogliśmy obserwować, biorąc pod uwagę, śledząc wcześniejsze dokonania firmy. Chcieliśmy również, żeby ta produkcja pozostała w obrębie naszego kraju, czyli, czyli mieć jak gdyby produkt polski. Oczywiście nie wszystkie rozwiązania tutaj są w stu procentach polskie, jednak jest to produkcja, która bazuje głównie na polskiej myśli technicznej. Na tym nam głównie zależało jako firma działająca nie tylko w Polsce, ale, ale tu w Polsce będąca liderem. Zależało nam na tym, żeby na lokalnym rynku współdziałać z firmą o tak dużym doświadczeniu, o tak dużej wiedzy, profesjonalnym dostawcą tego typu sprzętu.